Witam. Do sprzedania kompresor samoróba. Kompresor jest wykonany z silnika od TICO. Słońce trochę razi, no ale cóż. Jest to typowo silnik TICO. Głowica jest od blaszkowa, zaworki blaszkowe z płaszczem wodnym. Na YouTubie jest filmik, koleś, który pokazuje, jak to działa. To jest od niego kupione. Chłodzenie jest, chłodnica też jest od TICO. Pompa jest oryginalna, pompa wody. Jest założona chłodnica, jak widać, z trzema fawierami. Na tyle, że tu już wchodzi w miarę zimne powietrze. Tu jest rurka i spuszczanie standardowo. Coś tam zawsze jest. Wentylator, żeby to chłodził tutaj. Fawiera. Tu jest wentylator, który chłodzi cały czas po włączeniu kompresora. Też chłodzi od razu ciecz i sam silnik. Tu jest wykonana podpora wału, że jak jest naciągany paskiem, żeby nie cierpiała panewka na wale. Jest zrobione podpora, dotoczony specjalny uchwyt, tak? Jest koło zamachowe roztoczone na pasek. Jeśli chodzi o obroty, ja to później w opisie pewnie dodam. Tu jest zrobione właśnie podpora wału, żeby nie cierpiało. Koło niestety zardzewiało. Kompresor dosyć długo już stoi, nieużywany, dlatego idzie na sprzedaż. Jest to wszystko na konstrukcji takiej, że można odkręcić od butli. Można to zdjąć. Cała butla jest na takich nóżkach, butla z rewizją. Jeśli chodzi o butlę, butla jest, jak widać, 250 litrów na 16 bar z 2004 roku. Niestety musiałem wyciąć dziurę, żeby dospawać tak większy przekrój. Kompresor głównie był używany do przedmuchiwania kombajnu w lato. Jeśli chodzi o wydajność, jest to jakieś 700 litrów, ale to zaraz nagramy sobie filmik, jak spusty włączymy go i zobaczycie, jak on chodzi, jak długo będzie dobijał. Tutaj jest jeszcze spust. Jeśli chodzi o wydajność, można zwiększyć przez założenie większej szajby na silniku. Aczkolwiek ja nie chcę przeginać, bo nie potrzebuję aż takiej wydajności wielkiej. Silnik jest chyba 1400, ale to mam faktury, bo to był nowy silnik kupowany do tego. Tutaj teraz nie mogę odczytać. Na pewno napiszę w opisie aukcji, jaki jest silnik. Jak widzicie, mamy